Witam was, drodzy posiadacze komputerów. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek, znaczy <laughs> nie pierwszy, sorry, ale już mi się pochrzeniło. Nasz trzeci już odcinek, uuu, już trzeci odcinek tak zwanego e, Ace of Spades. Zagrajmy razem. Z kolegami. Oczywiście. Bo samemu mi się nie chce. Dobra. Teraz będzie taki fajny odcinek specjalny. Ja jestem sam w zielonych. A oni są w niebieskich. Dobra, Domixer ze mną jest.
Nie, to Dominik jest zielony.
Dobra, Domixer jest ze mną. Potem zagramy, albo Domixer dojdź do niego, bo on szans nie ma.
Nie, ja właśnie.
Dlaczego nie ma szans?
Bo nie ma szans, nie znasz go?
Ja, ja zmieniam drużynę. Ja zmieniam drużynę, bo to powinien
Aha, powodzenia, piorun. No weźcie!
Uważaj, podłożyć granaty to rzucone.
Weźcie! Ja miałem być sam tutaj. No brzydale jedni.
Ale to to podbiega, no.
Ja to mia- ja w tej drużynie miałem być sam.
Czemu? No weź.
Dobra, potem... Dobra, nagrywa... Dobra, na razie zagramy jeszcze raz, potem y, przeproszę was, y, że tak dziwnie zapowiedziałem. To później zagramy coś takiego, że ja będę sam w drużynie. Żeby po prostu było tak śmiechowato.
Ja się tego nie zabiję, bo zaraz mnie to odbiorę. I chłopie za tym ty.
Dobra, to atakujemy ich. No i widzę pioruna, tego brzydala.
Ty! On mnie przypycha.
No i mnie zdjął ten brzydal.
Ja nie mogę!
Brzydalu, powinieneś to wiedzieć, że on tam idzie.
Ej!
Zostaw go, zostaw go!
Do tunelu chodźcie.
O, ja go
O, piorun, chodź tu, brzydalu, do, do, do środka.
O, super, dobrze się. Obronię go.
Do środku tunela. Ja jestem przy tunelu.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Brzydale. Ty, ty. Piorun, nie tam. Brzydalu. O, idzie tam brzydal.
O!
Ała!
Dobrze, atakujemy.
No nie no.
Zostaw się wodę! Chyba nie, mam łopatę.
Domixer, gdzie ty jesteś?
A!
Zaraz się zespałnię. Uważajcie, ten, ten na tym naszym, yy, wiecie, tym naszym takim jakby naszymi kanałami się idą do nas.
Wiem, właśnie widzę jednego i go zabijam. No, zdjął mnie.
Nie chcę zabić.
Dobra, wkurzyłem się.
Ja, ja idę przez most.
Ave Cezaria daje do gara i chuj.
Ja, zabiłem.
Nie O, ja idę do śmietany, ja idę do śmietany, cicho.
Jak oni wszyscy.
To kota dostał.
Ja idę do śmietany.
Świetnie, headshota mi dali. Po prostu świetnie.
Ja idę za śmietaną! Śmietana! Śmietana, stój!
Dobra, a ja idę.
Zobaczcie, że... że o, piorun jest obok śmietany.
Miłują mi.
Zobaczcie, śmietanka kropka p l.
Trzymaj się.
To o, y, ten. To jest pan Śmietana, bo mi przed chwilą napisał. Więc nie kłamię wam, ludzie. O, super, piorun dead. No, mam być tutaj sam ze śmietaną, dobra. Śmietanie jak zwykle odbija. Mi też, a! Mi też niedługo chyba będzie odbijało. Jak tyle nagrywam już. I nic jeszcze nie powiedziałem dziwnego. O, dziwne, nie odbija mi jeszcze. A nie, sam się też dziwię, ludzie. Bo oglądaliście moje odcinki z Minecrafta i tam słyszeliście, że temu kolesiowi odbija i tak tam. No, zdjęty bałwan ruski jeden. I nie bierzcie tego sobie do serca, że, myśl, że pomyślicie, że ja o was tak mówię. Nie, nie, nie bierzcie sobie tego.
Nie, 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 to, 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 to.
Ja tak mówię po prostu tak dla widzów. Bo niektórzy lubią. O, zdjął mnie. Bo niektórzy po prostu lubią. O, popatrzył się na Domixtera. Domixter, co ty robisz, Brzydalu? Domixter Brzydal się chowa. Idę do niego.
Nie no, ja się nie chowam, ja tylko ten. Ja tam rozwalam.
Co, nie chowasz się? Wid- widzowie ci napiszą w komentarzu, czy się chowałeś, czy nie.
Dominik, widziałem cię.
O, widać było, że się nie chowałeś. Ja jestem za tą.
Fajnie. Idziemy tam. Szybko.
Prawo, prawo idźcie. Prawo i do góry.
A, pa.
No, no ja nie mogę, ja
Nie niebieskim! Murować to! Czerwonym!
to jest taka.
Nie przejdą, nie przejdą bałwany.
I
Dobra, się wkurzam, idę tam do nich na dół. Ała, spadłem przez was. Dominik, idziesz do... Domixter, idziesz do mnie?
Co?
Idziesz do mnie? Kurde, z dwóch stron mnie zdjęli! Tyle szansy miałem.
ale ja też. Ja nie mogę, a ja mam pełne szczęście, oni idą do nas.
Ja, ja, ja idę tam na hardcora po prostu. Na hardcora idę, no i mam to po prostu gdzieś.
Ale to niby nie idę na hardcore, ja cały czas na hardcora łażę.
Tak? Ja idę tunelem tutaj, bo tam
Ty to się nie odzywaj, bo ty prawie nic ty nie robisz. O, śmietana jest na dole. Piorun ma, o, dwóch zabitych, ja mam czterech, do Mister U pięciu. Uhohoho, normalnie geniusz. O, jeszcze gdzieś walę. Dobra, idę was pobić.
Ło, ło! Ja nie mogę.
I zdjęli cię, brzydalu.
Zdjęli mnie. Naszym tym, naszym mostem. Pioruna zabili. Nie no, no.
Ale to
Pioruna to ja się nie dziwię, że zabili.
tak, tak.
Ciebie się dziwię.
O, o.
Ej, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Piorun i tak w to lami. Ja jestem przy moście.
Ja idę.
Ja tutaj walczę sam na sam, mam solo. O Jezu, dwóch. Tam jest dwóch gości.
Ale byli.
<laughs> Już się zdjęli.
Ała. Świetnie po prostu, a nikt nie pilnuje naszego Intera.
Jo.
No bo po co, jak i tak nikt tutaj nie przejdzie.
On to przyjdzie do mnie i powie się znowu na
Zdjąłem jednego.
A, aj, ty, oni są takie kopalni! I to zaraz są takie
A! Zdjęli mnie, brzydale ruscy jedni. Dobra, jeden na dół. O, piorun ten brzydal jest przy nas.
Okej.
Ej, Sarmalina.
A, czekaj! Bo ja walczę. No, jestem... No, ten ma siedmiu.
Nie mogę.
Czekaj, bo ja próbuję ci pobić. Ja, ja muszę być najlepszy i kończymy. Dobra. Nie no, ludzie, nie ma co chyba przedłużać. Ile my to już nagrywamy? Czekajcie, jeszcze tego gościa zabiję. I koniec. O, jak mnie zdjął ze szpady. Dobra. To ja już, żeby się nie ośmieszać. To komentujcie, subskrybujcie, patrzmy na do miksera. No i siema.
Łapki w górę.